Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj będzie haul zakupowy. Dosłownie przed godziną wróciłam z mega dużych zakupów, jak widać. Wszystko to, co znajduje się właśnie na stole, pochodzi z przecen i nie ma żadnego produktu, rzeczy, ubrania, dodatku, który byłby kupiony w normalnej cenie. Także mam nadzieję, że będziecie zainteresowani tym filmikiem, ponieważ jeszcze okres wyprzedażowy trwa i można czasami coś znaleźć fajnego. Zresztą wiecie, że ja <laughs> potrafię wynaleźć coś ciekawego. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. W pierwszej kolejności może zacznę od biżuterii. Te kolczyki zakupiłam w sklepie C&A za 5 zł. Tu mamy trzy pary kolczyków. Te dwie pierwsze są to białe cyrkonie, te dwa pozostałe zestawy mają czerwone oczka. 5 zł, one wcześniej kosztowały 22,90. W tym samym sklepie również za 5 zł kupiłam taką bransoletkę z kamykami w kolorze fioletowym, takim malinowym i złotym. Wcześniej ta bransoletka kosztowała niecałe 30 zł, więc zapłaciłam 5, więc super. W Orseju zakupiłam tak, dwa pierścionki i kolczyki. Tu mamy taki niebieski, śliczny po prostu, bardzo mi się podoba ten pierścionek w kolorze właśnie niebieskim, niebieskie oczko, również za 5 zł, a normalnie on kosztował prawie 23 zł. Tutaj mamy takiego kwiatka z różowymi i czerwonymi kamyczkami, też 5 zł, kosztował 30. I w Orseju też takie granatowe, szmaragdowe koraliki i tutaj te oczka. Takie, tak się przedstawiają te kolczyki. Też za 5 zł, wcześniej kosztowały 23. Także jeżeli chodzi o biżuterię, no to myślę, że super zakup. Kolejny zakup to trzy rzeczy, które kupiłam w Tally Weijl. U nich coś takiego teraz jest, że jeżeli się zakupi trzy rzeczy te przecenione, to płaci się za dwie. I ja kupiłam sobie takie dwie opaski, jedna jest czarna, druga szara.
Zapłaciłam, każda z nich kosztowała 8 zł. I do tego za 4 zł kupiłam sobie takie no nie, to nie są rajstopy, to są takie leginsy krótkie do półłytki, tak jak tu macie na obrazku, za 4 zł. W kolejnym sklepie, tym razem w H&M, słuchajcie, dwie pary rękawiczek za 5 zł. One były przy kasie, a kosztowały normalnie 20 zł. I taką ładną koszulkę za 30, tu mi pani, widzę, oderwała cenę, no niestety, bo podejrzewam, że nie będzie można tego w żaden sposób reklamować, czy tam oddawać. To jest po prostu taka koszulka nocna połączona ze spodenkami. Nie będę Wam tego już pokazywać, bo i tak kiepsko. Następne rzeczy to torebki. Trzy torebeczki, słuchajcie. Te dwie, ta i ta, była zakupiona w Reserved. Ta ma takie fajne zapięcie, które mi się podoba. Jest w kolorze takiego ciepłego brązu. Na paseczek. Ja generalnie jestem minimalistką, nie potrzebuję dużych toreb, więc mi to w zupełności wystarczy, żeby wrzucić tam klucze, portfel, telefon i tam, nie wiem, ewentualnie chusteczki czy błyszczyk, więc spokojnie można to zmieścić. Ona kosztowała 60, a ja zapłaciłam 30. Jeszcze czaiłam się na dwie torebki, ale one niestety koło stówy po przecenie kosztowały. No niestety, jedna na taki bigiel, cała czarna, a druga taka ze wzorkami. Kolejna torebka, no tu w kamerze ona tak nie wygląda tak jak powinna, ponieważ to jest taki zielony, ciemny, taka ciemna zieleń, coś w rodzaju zgniłej zieleni. Taką bardzo fajną podszewkę ma, powiem szczerze. I teraz tak, tutaj mamy jedną kieszonkę taką malutką, no i drugą w środku i długi pasek. Ja lubię właśnie takie małe torebki zgrabne, które można przez ramię przewiesić i super. I ona kosztowała, już mówię, jak znajdę, albo i nie znajdę, ale nie znajdę, pani chyba oderwała, ale też zapłaciłam za nią 30 zł, więc super. I kolejna rzecz, no ta torebka bardzo mi się spodobała. To jest taki styl, powiedzmy, sportowy. Ona ma tutaj dwie przegrody, jedna i druga, takie dosyć spore. Nie wiem, czy będzie widać, kupiłam w Pyll&Bear. I to jest na taki pasek.
Z takimi złotymi dodatkami, sprzączkami. Oj, ciężko się coś robi jedną ręką. I ona ma takie futerko. Fajnie wygląda, naprawdę bardzo mi się spodobała. Tu z tyłu jeszcze takie dodatki, jakby to powiedzieć, takie zielono-złote. I ona normalnie kosztowała, już mówię, bo ona już kilka razy, widzę, że tutaj były 3 naklejki poprzeceniane, jakieś 60 coś widzę, ale kosztowała 120, a zapłaciłam 50, no to super. Tak mi się spodobała ta torebka, jestem bardzo... I na koniec zostawiłam bluzki. Ta bluzeczka to jest... No właśnie, kamera niestety nie oddaje koloru, prawdziwego koloru tej bluzeczki. Ona jest fioletowa. Taki sam rozmiar i taki sam kształt kupiłam fioletową właśnie i granatową. Pod spodem jest granatowa. Te dwie bluzeczki kupiłam w Kameje, czy jak to tam się nazywa, za 30 zł. Ona kosztowała wcześniej chyba 50, czy jakoś tak. Bardzo ładnie wygląda. To jest taka, wiecie, minimalistyczna też bluzeczka. Dla takich okrągłych dziewczyn to naprawdę <laughs> ładnie wyglądam w niej, więc nie wahałam się zakupić. No i druga to jest identyczna, tylko że granatowa. Bardzo fajne kolory. No strasznie długo też siedziałam w tym sklepie, ale jestem zadowolona, że coś wybrałam. I dwie ostatnie bluzeczki pochodzą z Reserved. Ta czarna ma takie koraliki podoklejane. Ona wcześniej kosztowała 50 zł, ja dałam za nią 30. W Reserved też bardzo dużo czasu spędziłam, żeby właśnie wybrać sobie czy jakiś sweterek, czy jakieś bluzeczki, czy nawet nad butami się zastanawiałam, ale nie, ja jednak jestem zwolenniczką kupowania butów w sklepach obuwniczych, a nie odzieżowych. Także za to właśnie sobie <laughs> kupiłam bluzeczki. Naprawdę bardzo ładnie ona wygląda, nawet do żakietu, do sweterka, super. No i ostatnia bluzeczka, to właściwie bluzeczka nie dla mnie, tylko dla mojej mamy. Te różyczki intensywniej wyglądają na żywo. To jest taka granatowa bluzka właśnie z takimi kolorowymi kwiatkami. Ona tutaj pod szyją ma zapinane guziczki. I ona, słuchajcie, wzięłam ją ze względu na to, że właśnie te kolory są żywe i mam nadzieję, że mojej mamie będzie ona odpowiadała, jeżeli chodzi o rozmiar i jeżeli chodzi o kolory.
I ona kosztowała 50 zł, ja dałam 20 i właśnie ze względu na to, że kosztowała 20 zł, to ją zakupiłam. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy ciuchowe, tak na dobrą sprawę. Mam jeszcze dużo rzeczy takich kosmetycznych, o których Wam jeszcze nie mówiłam, a mam już chyba z 4 miesiące, jak nie dłużej, które czekają na mnie zapakowane, nieodfoliowane jeszcze, żeby po prostu nie traciły niepotrzebnie swojej ważności. Ale mam nadzieję, że taki filmik nakręcę jeszcze z tymi rzeczami kosmetycznymi, które kupiłam jakiś czas temu. I też uznajmy, że będzie to haul zakupowy, <laughs> wakacyjny jeszcze. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te moje dzisiejsze zakupy. No, jestem z nich mega, ale to mega zadowolona, bo no tak, wydałam dużo pieniędzy, ale nie aż tak dużo, ile bym wydała, płacąc tą cenę normalną, tą pierwotną cenę. Także to by było na tyle. Dajcie znać pod filmikiem, czy moje zakupy spodobały Wam się. Może zachęcę Was właśnie do zajrzenia do tych sklepów i wyszukania coś odpowiedniego dla siebie. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz w sklepie C&A jest coś takiego. Oni przynajmniej też tak się reklamują, że otworzyli sklep online i można robić zakupy właśnie poprzez internet. Nie wiem dokładnie, jak tam wyglądają te sprawy, jeżeli chodzi o wysyłkę, zwroty i tak dalej, ale odsyłam Was po prostu do przeczytania regulaminu na ich stronie. Ja też to uczynię, bo nie ukrywam, że ten pomysł mi się podoba. Dobra, dosyć tego gadania, mam nadzieję, że filmik się wgra.